Ała, widzowie. Tu jestem, au. Jak nas zgniótł ten kamień. Au, w ogóle w innym miejscu jesteśmy. Nie jesteśmy w jaskini. Ała. Au, pomocy. Niech ktoś zadzwoni. Ała, po karetkę. Au. Ja zadzwonię. Jestem zombie. Ała. Boli. Idę, idę po telefon. Tu pury, pury. Tylko się pośpiesz. Nie mam nóg. Nie wiem, jak chodzę. Mam telefon. Możesz dzwonić. Patrzcie, widzowie, mam telefon. Możesz dzwonić. Ej, ale ty dzwoń. Dobra. Włączam telefon. Włączam telefon. Tutaj wpisuję kod. Dobra. I idziemy z tym. Gdzie tu jest telefon? O tu, dobra. Wpisujemy ten kod. Dobra. Jest. Dzwonię. Halo, halo? Ja jestem zombie. O, dzień dobry. Znowu pana widzę. No, mój kolega i ja, em, ten po prostu połamaliśmy się na części. Kamień na nas spadł. Dobrze, dobrze. Już będziemy jechać. Dobrze. Dobra, już, już będą jechać. Nic się nie martw. Ty tu sobie leż w częściach. Ja cię tutaj trochę oddalę. O, dobra. I idę po Juliana. Nie, po jakiego Juliana? Co ja gadam? Dobra, nie, nie, niech przyjdzie ten, ten, no, ten, który miał tutaj zrobić. Dzień dobry. Ja, ja tutaj miałem was naprawić. O! Ale oni są połamani. Widzowie, patrzcie, jak oni są połamani. Założyłem piękną czapkę, żeby nic mi się nie stało. No, racja. Miałeś rację, zombie. Poskładaj mnie. Dobra, poskładam cię. Tutaj trzeba, mm, tak. Jesteś. Je, a mój miecz jeszcze. Dobra. Muszę go sobie tutaj dać do ręki. O.
O. Jest w mojej ręce, ja uciekam. Ła! Ała, teraz ja. O, ty to masz poważny wypadek. O nie. Ci to trzeba operację zrobić. Wielką. Wielką operację. Nie! Nie znoszę operacji. Żartuję. Ale z pana śmieszek? Hmm. To nie był żart. Nawet, nawet się nie zaśmiałem, więc z pana jednak nie jest śmieszek. Co pan, coś pan niedługo naprawia. No wiem, zo- zombie to już się nauczyłem tego zombiego naprawić. A ręki to nie naprawię, bo pa- pan musi kupić sobie super klej. Super klej. To ja zmykam. Nawet mi ręki nie zrobił. A pan nie ma super glue? Nie. No ale ham. Dobra. Więc to będzie koniec odcinka. Pa!